Buenos dias, czyli dzień dobry po hiszpańsku. Witam Was bardzo serdecznie. Dziś kilka słów o zwyczajach i o pogodzie. Pewnie widać, że pogoda jest fenomenalna, bo świeci słoneczko, jest super. Natomiast ta, ta pogoda ma jeden ogromny minus. Nie ma żadnej chmury. Już któryś dzień z kolei. I o ile rano jest przyjemnie, tak w okolicach dwudziestu jeden do dwudziestu dwóch stopni, to hmm, później staje się nie do wytrzymania. No i właśnie w tym pełnym słońcu e, pielgrzymi bardzo rzadko chodzą, dlatego że po prostu się nie da. E, e, zwyczajem pielgrzymów, jak już wam mówiłem, jest wyjście bardzo wcześnie rano, żeby uniknąć tego słońca. I taki ciekawy zwyczaj też, który się pojawia, że Hiszpanie czy Portugalczycy zawsze mają przerwę. I to w zależności w jakim kraju jesteście, jaki kraj przechodzicie, o takich godzinach jest przerwa. Na taką, powiedzmy, że siestę. Wtedy wszystko jest pozamykane, zwłaszcza restauracje, nic nie kupicie. I miasta i wioski dosłownie, to jest strzałka, dosłownie wymierają. E, jeszcze taka jedna rzecz, właśnie to było chyba najlepiej pokazane. Zgadza się, na Camino nie ma chodników. Jeśli chcesz, możesz iść, natomiast idziesz zawsze ulicą i musisz uważać bardzo na samochody, bo zarówno Hiszpanie, jak i Portugalczycy mają bardzo luźny stosunek do pieszych, więc musisz uważać ty przede wszystkim. Ach, idę pod górę, więc nie mam za bardzo sił gadać. Trzymajcie się, buen camino, czyli dobrej drogi i do zobaczenia, do usłyszenia następnym razem.